Teraz ja bym tu jedną rzecz tylko, jeden mały komentarz, że słuchajcie, bo jest duża różnica między tym, że wchodzi taki akt i na przykład reguluje kwestię operowania stablecoinami i reguły operowania stablecoinami, to jest jedna rzecz i to jest takie dosyć um, naturalne w naszej powszechnej świadomości, ale ten akt wcale nie jest o tym. Ten akt jest przede wszystkim o issuowaniu. Dlatego, że to nie jest powiedziane, że byty, na przykład bankowe czy niebankowe w Europie, one będą się opierały głównie na U S D C, U S D T. Tylko właśnie tak jak te ostatnie przykłady, tam J P Morgan i innych banków, to te de facto one się opierają o to, że oni issuują swoje własne stablecoiny po to, żeby zwiększyć liquidity, żeby zwiększyć swoje możliwości operacyjne, na przykład przelewania w real time środków.
X R P.
I to jest takie, ja śmiałem się jak w rozmowie z kimś, nie, nawet nie wiem, czy to nie było w poprzednim Brew, że to jest trochę I T dwóch prędkości, kiedyś było, a teraz będą finanse dwóch prędkości. Czyli te, te same pieniądze w dwóch formach, w pure cyfrowej, no i tej powiedzmy też cyfrowej, <laughs> tylko, e, jeszcze tradycyjnej. E, i, i to będzie taki podstawowy model, model, model działania tych banków. Więc moim zdaniem są dwie osobne dyskusje i dwie osobne zesta-, dwa osobne zestawy implikacji. E, I to jest ten genius, to jest przede wszystkim odnośnie issuowania. To jest, to jest bardzo, bardzo ważne.